Witajcie, moi mili, kochani obserwatorzy. Jeszcze raz dziękuję za 1000 lajków, 1000 polubień. Szczerze mówiąc, to nie 1000 polubień, tylko 1000 followersów. 1000 polubień. No dobra, coś w tym. Przy yerbie Hubert, dziad z lasu, coś wam pokażę. A więc tak. Dzisiaj mnie coś natchnęło, żeby zbudować tą kopułę, zmontować do kupy i starać się wykończyć dół. Sam. <laughs> Brata nie ma. Brat jest na wyjeździe. Spróbuję to sam zmontować. Jak na razie dobrze idzie. No elementami, jak są w takich elementach, to się tylko przykłada i skręca. No zobaczymy.
No i tak powolutku sam składam kopułę. Wygląda to tak. O, tu będzie prześwit, okno. <clears throat> Duże okno i na górze będzie jeszcze. Tam będzie okienko. Tu jeszcze muszę tutaj OSB obić wszystko. Tylko że muszę teraz o, wszystko powiem pomierzyć i podocinać. Ale efekt jest na razie. O, tu jest widoczny. Tak to mi jeszcze dwa elementy do spakowania, do zamontowania. <laughs> Dostałem też w nosa ściskiem. Brakuje tego elementu i zwieńczającego całą tą kulę. Także biorę się do roboty. Na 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 na. Końcóweczka. Uhu. Masakra.